Siemaneczko, Aras Life in Poland, także witamy. Zaczynamy od dzisiaj od kotłowni. Wczoraj malowaliśmy na raz sufit, zrobiliśmy zapraweczki, także dzisiaj przystępujemy od delikatnego szlifu zaprawek i lecimy go na drugi raz. No a w międzyczasie, moi kochani, yy, postępy prac na łazience. No co, silikoniki. Dobra, także tak wygląda łazieneczka. Ledy wam odpaliłem, żebyście widzieli mnie. Ledy wam odpaliłem, żebyście widzieli mniej więcej, jak to wygląda. Także dzisiaj e, przystąpimy sobie no tutaj do białego montażu, także ubikację już na sztywno powiesimy, e, baterie i takie tam inne akcesoria. Także tak to wygląda. Silikony porobione, sufit pomalowany na dwa razy. E, ledy, jak widzicie, świecą, są podłączone. E, zasilacz będzie ukryty w szafce, którą już mamy de facto praktycznie złożoną w tym pokoju. E, troszkę muszę ją tylko, jakby powiedzieć, skręcić mocniej, bo tak na sztukę jest skręcone. E, a w międzyczasie tak sobie skaczemy. Kotłownia, łazieneczka, no i e, górna ubikacja, nie? Także tutaj też już mamy e, fugi porobione, silikony porobione. E, sufit dzisiaj leci do delikatnego szlifu. E, mówię, także sufit nam nie przeszkadzał w zrobieniu fugi oraz silikonów, nie? Także to już wszystko wyschło ładnie od wczoraj. Także przeszlifujemy delikatnie tutaj to, co sobie, e, jakby to powiedzieć, uzupełnialiśmy. No i pomalujemy go na dwa razy i będziemy wtedy mogli również tutaj biały montaż zrobić w postaci ubikacji oraz umywaleczki. Także tutaj szybka akcja będzie. No i założenie tej opaski od drzwi regulowanych, która tutaj stoi obok. Dobra, także ja przystępuję sobie do szlifu w kotłowni i od tego zaczniemy dzisiejszy dzień. Dobra, jak, dobra, jakby to powiedzieć, pierwszy wisi. Także gobelicik mamy, gąbeczkę sobie daliśmy. E, miareczkę ustawiamy sobie trzpienie na sześć. E, troszkę się męczyłem, bo mi jeden wyskoczył.
Nie, także brałem sobie telefon, sobie kamerką na odwrotnie, żeby ucelować sobie w otwór. Eee, dobrze, że tą fajeczkę żółtą tak, taką dają, także takie jakieś prowadzenie jest, żeby w, wkręcić ten trzpień. Eee, także no co, no telefon się przydał z kamerką. Eee, dobra, także gąbeczkę zaraz sobie obetniemy, później przysilikonujemy. Teraz robimy sobie e, guziczek i tak to systematycznie będziemy sobie działać. Także za chwilę sobie klapę przyniesiemy. Także klapę już sobie zamontujemy tak samo i sobie zejdziemy na dół, nie? Pójdziemy sobie jeszcze od strony, e, z drugiej strony sobie pójdziemy za ścianą, zobaczyć, jak to tam wszystko ładnie się podłączyło, czy wszystko pasuje, nie? No i jeszcze zobaczymy tutaj e, wtedy tą szafkę, coś podstawimy pod szafkę, żeby zobaczyć wysokość i zobaczyć sobie e, tutaj do e, zaworków, nie? Bo ta szafka dość ma mało miejsca, moi kochani, z tyłu. E, zobaczcie, jest tak mało miejsca, nie? Dosłownie nawet zaworek nie wejdzie i muszę zobaczyć, na jakiej e, wysokości mi e, wypadnie, wypadną zaworki, ponieważ e, to jest szafka do umywalki, jakby to powiedzieć, w, w, wpuszczanej, czyli do środka szafki, a tutaj sobie inwestorzy zażyczyli, żeby wypadł blat i nablatowa była, nie? Także zobaczymy, ja, jak tutaj się zmieścimy z tymi zaworkami i jak to będzie tutaj wyglądać finalnie. Dobra, także ja się zabieram za e, guzik, przyniosę sobie klapę. Klapa założona, e, guzik czarny. Na razie wody nie ma, także później sobie poustawiamy. Zajęliśmy się e, szafką umywalkową. Tutaj jest ten blat, o którym wam mówiłem. Przed chwilą mierzyłem e, misę umywalkową, ona wysokość ma czternaście centymetrów. E, wysokość umywalki powinna być tak, no jak w kuchni, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt dziewięć, taki tam przedział, osiem dziewięć, osiem sześć. E, my tutaj zrobimy na osiem sześć, czyli odejmujemy czternaście centymetrów misy, e, czyli wychodzi siedemdziesiąt dwa centymetry wysokość e, razem z blatem, moi kochani. Czyli sobie ustawiamy po prostu, ja sobie podłożyłem akurat wiaderko, mi przypasowało. E, finalnie mam siedemdziesiąt i plus, siedemdziesiąt jeden, e, nie, no siedemdziesiąt, no siedemdziesiąt jeden niech będzie. Dojdzie ten blat dwa centymetry, to jest siedemdziesiąt trzy, no to wypadnie tam osiemdziesiąt siedem finalnie, także może być. Centymetr nie, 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 nie ten nie robi. Dobra, także tutaj z tyłu e, wypadło nam całkiem w miarę. Zobaczymy, jak to E, finalnie zobaczymy jak na tych przedłużkach, bo e, jeśli będę miał problem właśnie, żeby mi nie haczyło, to e, po prostu dam krótsze przedłużki, żeby bardziej e, gwint zaworka wszedł w ścianę, żeby po prostu się najwyżej ten motylek tutaj, żeby nic nie haczyło motylkami ani nic. Dobra, finalnie tutaj e, odpływ też e, wąski, mały. Także dobra, taka wysokość będzie. E, czyli będzie trzeba na jutro przygotować haczyki, zaworki, e, syfon e, podumywalkowy, mały, e, kolanka, nie kolanka. No i oczywiście, moi kochani, dobra, wezmę tutaj e, sobie jeszcze figofago. Weźmiemy. No, dobra, finalnie jeszcze tutaj sobie wejdziemy. O, dobra. O, tu jakieś pięćdziesiątki leżą dla nas. Dobra, pięćdziesiątki. Dobra, teraz jesteśmy tu za tą ścianą. Eee, dobra. Tam mamy gebelicik. Także tu wszystko możemy sobie zobaczyć, eee, jak podochodziło. Dobra, tutaj mamy ten odpływ do umywalki. Tutaj mamy gebeli, tutaj musimy sobie jeszcze odpływy porobić na spokojnie. Dobra, tutaj sobie możemy jeszcze, jakby to powiedzieć, słabo doszło. Aha, wypięło się. Widzicie? Troszkę się wypięło, także sobie poprawimy. E, tu górna ładnie weszła, weszła ładnie. Dobra, spoczko. Także tu wszystko mamy, jakby to powiedzieć, dojście. E, dobra, także finalnie tu będziemy musieli sobie iść z tą sto dziesiątką aż do tamtąd. Także tutaj sobie będziemy to po prostu przedłużać. No taka przeróbka, no. Dobra, i tutaj tą pięćdziesiątkę jeszcze później e, w tą sto dziesiątkę będziemy wpinać na trójniku. Dobra, o kurwa, ciasno tu. Kurna, schudnąć bym musiał. <laughs> Nie no, co wy. Jak dziecioczek, dobra. Dobra. Dobra, tak to tu wygląda. Także my sobie na jutro pięćdziesiątki, jakieś kolana, sto dziesiątki, e, żeby już tam wszystko ładnie podochodziło. Dobra. Także haczyki, zaworki, tam sto dziesiątki i tutaj już będziemy mieli praktycznie biały montaż e, ogarnięty. Nie z tą misą umywalkową tutaj e, z baterią, także tu będzie temat zamknięty. Dobra, przerzucamy się na dół. Dobra, tutaj mamy taką akcję, że tutaj mamy zaślepkę, jakby powiedzieć, e, oryginalną. Wywalamy ją w pizdu. E, tutaj mamy do zestawu, jakby powiedzieć, e, takie coś. Także montujemy sobie w ten sposób. Oryginalnie. I tu zapinamy. Kurczę, nie wiem jak wam to, żeby jedną ręką to. Dobra. Yy, tu jest na klik. Czyli o, Dobra, wcisło się. To jest do tej kostki, nie? Wiecie, o co chodzi? Eee, teraz tak. Aha, dobra, bo wody nie mam podpiętej. Muszę wodę podpiąć. Dobra, chwila, bo muszę wodę podpiąć. Eee, I wtedy to zjeżdża sobie ładnie w dół i zaślepka. Dobra, tylko podepnę wodę. Dobra, cyknęliśmy sobie, także zaworek jest podpięty. Także tak jak mówiłem wcześniej, tutaj sobie wkładamy. To wejdzie oryginalnie. Tutaj musimy, jakby to powiedzieć, uchwycić w T T. Tu są zatrzaski u góry i to tak już finalnie jest. Dobra, i tu jest wtedy na kosteczkę, nie? Dobra, bierzemy sobie guziczek. Guziczek. Patyczki mamy. Tutaj są dwa rodzaje. E, tego zostawiam jako, e, jakby to powiedzieć, na zapas. Bierzemy sobie tego białego. Dobra, także on sobie tutaj wejdzie. Weźmiemy sobie jeszcze dodatkowo ułamiemy, ponieważ są za długie. Są za długie. Dobra, czyli tak jak króciutkie nam starczą. Skrzydełka. Dobra, resztę tu wrzucimy. Jest no tu niepotrzebne. Śmieci. Dobra. Także ciężko mi trochę teraz tutaj musimy przymanewrować, żebyście widzieli, co będę robił. Dobra. Czyli tak sobie tu cykamy. Wkładamy sobie pyk. I to jest zatrzask w prawo. A ten zatrzask w lewo. Dobra, to jest wpięte. Bierzemy sobie teraz te. Te, te też sobie skrócimy. Raz. Czyli zostają nam takie dwa krótkie, które sobie tu prowizorycznie na razie wsadzimy, ponieważ wody nie ma i nie mamy jak zbytnio jak ich wyregulować, żeby... Dobra, także na sztukę guziczek. Także guziczek sobie bierzemy elegancki. Jak mamy tutaj zapinki, czyli sobie łapiemy od dołu, podnosimy go ku górze. No i jest. Także mamy go. Także elegancko. Dobra. Sprzątamy. Yy, to zostawiam jako zapasowe, ponieważ są patyczki i dodatkowa ta kratka plastikowa. Dobra, resztę do wyrzucenia. Yy, także kolejna aplikacja jest już zamontowana razem z guzikiem. Także tak to tu wygląda. Czyli góra już mamy zamontowany, dół mamy zamontowany. Teraz przystąpimy sobie ee, do baterii, nie? Także sobie powkręcam baterię.
Mamy tu chwilę czasu, która jest godzina czternasta godzina, także sobie przygotuję bateryjki i tak to będzie wyglądało. Także sobie ogarnę temat z bateriami, e, polecimy na chatę, jeszcze chwilę tutaj na, e, zrobię wam przebitkę, doładuję kamerę, ponieważ sobie pójdziemy na siłownię, zobaczymy dzisiaj plecy. Wczoraj był dzień wolnego, e, były bareczki, także klata, barki, dzień wolnego, dzisiaj lecą plecy, także dzisiaj plecy zrobimy. E, także ogarniamy temat tutaj na robocie i wtedy fitness. Dobra, bateria się troszkę podładowała, ja w tym czasie sobie zrobiłem baterię tutaj umywarkową, e, tutaj prysznicową i zabrałem się oczywiście odpływ liniowy, także tu wszystko już widzicie firmy Omires, także deszczownica jest, także a teraz się zabrałem tutaj za baterię do wanny, nie? Także też w posadzkę. Dobra, także tak ona wygląda. Stojąca wanna. Dobra, także ja sobie tutaj mam ustawione, to już sobie skręciłem. Teraz jakby to powiedzieć, tu o, wchodzi. Dobra, styka. Teraz my sobie na jakąś to stronę sobie odwrócimy, czyli tak jakby na prawą rąsie. Dobra, bo tak będzie wanna. Wanna mniej więcej będzie tak, bo tak była ustawiona, także tu będzie bateria e, pod kątem. E, I tutaj sobie później e, tą fajeczkę, jakby to powiedzieć, do wanny sobie ją już ustawimy. Mniej więcej tak ona będzie, wanna. Także będzie ok. Dobra, ja sobie to skręcę. Jak widzicie tutaj to jest na taki system na imbusy. Tu talerz jest do talerza, talerz przykręcamy do posadzki, opuszczamy sobie to, także zaślepka. Eee, no co, wąż nam zostanie, słuchawka, no i tyle, no i wszystko mamy pomontowane praktycznie. Dobra, i to tak będzie wyglądać, także na dzisiaj e, spoko, także tam pomalowane, u góry pomalowane, dwie ubikacje wiszą, baterie zrobione, także ja sobie tylko spiszę na kartkę, co będzie mi potrzebne e, jutro do montażu mm, wanny. E, zobaczę jeszcze otwornicę, ósemkę albo szóstkę, czy mam dobrą, e, żeby sobie tutaj przykołkować, żeby wiercić sobie w płytkach. Zobaczę, czy jeszcze koronki są e, w miarę, czy już wyślizgane, żeby się jutro nie denerwować, niepotrzebnie gdzieś tam kombinować.
E, przy wierceniu. Dobra, i tak będzie wyglądać. Także jutro szyba wjeżdża i mam nadzieję, że wjedzie wanna i gdzieś chyba widziałem e, tą lampę, nie? Bo ona ma dwa, dwie takie fajeczki, także okejas. No i na koniec zostanie mi poprawienie tej e, szafki umywalkowej, którą ktoś zaczął skręcać i tak zostawił, także ja sobie ją, e, jakby to powiedzieć, poprawię po swojemu. E, I tyle. No i tak dzisiejszy dzień mi minął w pracy, także za chwilę kończymy baterię, sobie przymocuję ją, także jeszcze za chwilę zrzucę, jak to będzie finalnie wyglądać. I co? No i przerzucamy się na siłownię. I tak wygląda.